Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Katowicach na ulicy Zamenhofa, gdzie do sprzedaży mam przyjemność zaoferować Państwu e, mieszkanie dwupokojowe na wysokim parterze. Zapraszam do środka. Znajdujemy się już wewnątrz mieszkania, które w tym roku przeszło generalny remont e, i zostało doposażone o nowe sprzęty oraz meble. Podsumowując, łączna powierzchnia mieszkania to czterdzieści sześć metrów, na którą składają się dwa pokoje, kuchnia, łazienka oraz ustawny przedpokój. Do mieszkania przynależy również komórka lokatorska. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Sławomir Dymowski. Polecam.